Marcin, w Formule K jeden masz praktycznie zerowe doświadczenie. Nie boisz się, że obycie Przemka z czasów jego walk w kickboxingu daje mu zasadniczą przewagę?
Zanim odpowiem na twoje pytanie, Zosiu, to pragnę tutaj wszystkich jakby uczulić na to. Zobaczcie, jakie Przemysław Saleta pieprzy głupoty. On twierdzi, że kwestie finansowe były drugorzędne, a jeszcze pół roku temu twierdził, że żeby wyjść ze mną do walki, trzeba mu dać pół miliona złotych. Przeanalizujcie, co on, co on gada. Nawet butelka tego nie jest w stanie wytrzymać, jak widzicie. No, nawet nie jedna.
Marcin, ale przecież wy staliście razem w jednym narożniku we Włocławku. Przemku, no przecież Marcin stał w twoim narożniku. Co się stało w międzyczasie?
No to musicie zapytać Przemysława, naszego pięknego Przemysława, dlaczego, dlaczego staliśmy teraz, nie stoimy już w jednym narożniku.
Dawno, dawno temu.
Natomiast ja tylko dokończę moją myśl. Gdybyście przeanalizowali również wszystkie te rzeczy, które on wygadywał przed naszą pierwszą walką, jaki to sąd Boży miał na Najmana tutaj spaść, jak to Najman miał być zbity, obnażona jego niewiedza bokserska. To w kontekście tego, że nie zdołał zadać ani jednego ciosu, no wszyscy wiemy, ile są warte słowa Przemysława Salety. A dlaczego się zgodził na tą walkę, to ja wam powiem dlaczego. Ponieważ Dariusz Cholewa to przede wszystkim bardzo e, przedsiębiorczy i bardzo bystry facet, to po pierwsze. Po drugie, e, Formuła K jeden to formuła, gdzie ja mam zerowe doświadczenie. Przemysław Saleta powinien się tam czuć jak ryba w wodzie. Poza tym to, co powiedziałem już kiedyś, jeszcze przed zakontraktowaniem tej walki w takim programie Kawa czy Herbata, że mogę walczyć jedną ręką, to wszystko myślę, no bo tak, no bo tak jest. No. To, e, to wszystko e, złączyło się w jedno. No, Przemysław się zdecydował, na tej płaszczyźnie poczuł się na tyle odważny, że zapomniał o biciu, pomyślał sobie, a może dam radę. No to się przekonamy.
Zapraszam do zadawania pytań z sali. Mamy mikrofony na sali, czy musimy stąd sobie radzić? Idzie z tyłu mikrofon.
Sam?
Mam pytanie do Marcina. Y, Przemek wygrał pierwszą walkę, jeśli ty wygrasz drugą, to czy możemy się spodziewać trzeciej?
I w jakiej dyscyplinie będzie rewanż?
Właśnie.
Przemek wygrał tylko na papierze. To była, jak zapowiadał, była to bardzo osobista walka. Chciał mnie upokorzyć i zbić, a dostał bicie największe w swojej karierze, więc e, no umówmy się, to papierowe zwycięstwo to jakiś żart, a nie, a nie zwycięstwo. Ja wiem, że tam kilku jego e, tam e, tych takich notorycznych przydupasów cały czas mówi, no ale wstał i wygrał. Nie, jak wstał. Sędzia pozwolił mu wstać. Nigdy by nie wstał, gdybym mu to na to nie pozwolił. Więc pieprzenie głupot o tym, że on mnie przydusił, możemy sobie włożyć między bajki. To wygrał to tylko u ciebie na kartce. Zobacz, jak wyglądał po walce i zobacz, jak wyglądał w przyszłości po walkach i sobie odpowiedz na pytanie, czy załatwił sprawę. Jeżeli chodziło mu na, o, o dostanie po głowie, to na pewno załatwił sobie na, sprawę idealnie.
Jasne. Ja mam pytanie do Przemysława Salety. Eee... Panowie, panowie, proszę. Powolutku. Eee, Przemku, ja mam takie pytanie, bo my żeśmy już jakiś czas temu pisali na, na naszym portalu, e, między innymi o tym, że ty masz jakieś sukcesy, jeśli chodzi o i kickboxing, e, i boks, i w tej chwili tak naprawdę ci młodzi ludzie, którzy uczą się, oglądają powiedzmy dzisiejsze sporty walki, polskie sporty walki, tak naprawdę zaczynają cię kojarzyć wyłącznie z walk z Marcinem Najmanem. Czy uważasz, że to nie jest takie faux pas troszeczkę?
Trochę jest. Rzeczywiście, no bo tak nawet a propos ostatniej walki nie zadać się żadnego ciosu, a sprawić, żeby przeciwnik się poddał, to też tak nie wiem do końca, o kim to świadczy.
Podziękuj sędziemu i lekarzowi.
Natomiast a propos właśnie, właśnie
By, było was tam czterech, jeszcze twój przydupas Jurkowski. Było was tam czterech łącznie, ja byłem sam.
e, generalnie rzecz biorąc, to, to w momencie, kiedy rzeczywiście Marcin miał doszedł i teoretycznie miał wygraną walkę, gdyby miał kondycję, natomiast e, można sobie zobaczyć na, e, jak się obejrzy na YouTube, wrzuci się tą walkę, to widać było, ja oczywiście ściągałem go do siebie, żeby wymóc brak aktywności i podniesienie walki do stójki. Natomiast widać na tym, na filmie, na wideo, jak mój przeciwnik ze zmęczenia wciskał mi palce w potylicę i ogólnie rzecz biorąc, no, chciałbym mu podziękować, że nie pogryzł mnie.
Rozumiem, że nie będziesz zakładał procesu teraz o odszkodowanie.
Nie, ogólnie rzecz biorąc to no właściwie od roku, od roku y, temat jakichś tam osobistych historii z y, moim przeciwnikiem y, zamknąłem walką rok temu.
Ani za groźby karalne.
Y, Od roku nikt nie słyszał wypowiedzi na jego temat z moich ust. Nigdy z moich ust publicznie nie padło jego nazwisko. I szczerze mówiąc, ze znajomymi również na jego temat nawet już nie żartuję, bo to jest troszeczkę tak jak śmianie się z czyjegoś upośledzenia. W związku z tym dałem sobie po prostu z tym spokój.
Także w, w tej chwili dla mnie jest istotne to, żeby się jak najlepiej przygotować do tej walki i rzeczywiście, rzeczywiście oczywiście wygrać. I istotny jest tylko i wyłącznie aspekt sportowy. Chcę pokazać, że w, mając czterdzieści trzy lata naprawdę można być w dobrej formie.
Ja jeszcze mam pytanie w takim razie, kontynuując, jeśli można. Dlaczego nam nie w boksie? Jesteście kojarzeni obaj z boksem. Formuła jest taka, powiedzmy, dzisiaj boks jest, jest strasznie modny w Polsce przez walkę Tomka Adamka. Wiele ludzi się tym interesuje, znają ten temat. Boksowaliście obaj z kopnięciami już dużo, dużo, chyba że po kostkach z ostatnich.
Ale jeszcze, ale jeszcze raz chciałem powiedzieć jedną rzecz. Mnie nie interesuje i po wrześniu zeszłego roku nie interesowała walka z nim. Rzeczywiście, rzeczywiście rzuciły powiedziałem, że jeśli ktoś chce zorganizować walkę, jeśli zapłaci mi pół miliona, przełamię się. Natomiast tutaj akurat jest zupełnie inna sytuacja, dlatego że zbiegło się to Muay Thai, do którego tak czy siak bym trenował. W związku z tym piątego listopada, przed wyjazdem, który będzie dwa miesiące później, piątego stycznia, jest idealnym terminem, żeby rozpocząć promocję tego wyjazdu Riders East Tour dwa. Także, także tutaj nie chodzi o to, że miałbym z nim walczyć w jakiej formule i, i, i tak dalej, i tak dalej. Akurat to się zbiegło, zbiegło tematycznie.
Czy możemy...
Ja jeszcze...
Nie słuchajcie tych głupot, bo to jest naprawdę...
Ktoś chce zadać pytanie? Znaczy ja jeszcze mam pytanie do organizatora, powiedzmy, tego eventu. Czy nie obawia się tego, że przy temperamentach obu zawodników dojdzie do takiej sytuacji, że jednak walka się skończy w parterze i skandalem?
O to już zadba sędzia ringowy. Mamy nadzieję, że nie dojdzie do tego. Ja się cieszę z tego, że udało mi się tak znakomite osoby namówić na udział podczas gali M M A Attack właśnie w formule K jeden. Uważam, że M M A, formuła M M A tym zawodnikom nie jest tak bliska jak K jeden.
Jasne, dziękuję.
Zuja mikrofon.
Pytanie do Przemka Salety. Panie Przemku, czy zatem pana żądania finansowe zostały spełnione? Czy pół miliona otrzyma pan za tę walkę?
Yy, nie, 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 w żadnym wypadku. <laughs> To już jakby pozostaje pomiędzy, pomiędzy mną i organizatorem, natomiast no, Darek może potwierdzić, że po prostu złożył propozycję i ją przyjąłem, nie było tam, yy, istotniejsza była dla mnie promocja wyjazdu.
Jeżeli nie ma już, to, to zapraszamy dalej.
Nie, są, jest dużo pytań.
Przypominam, że, że, że zapraszamy również na indywidualne rozmowy z zawodnikami do klubu Glass House.
Marcin, czy zamierzasz jakoś specjalnie przygotowywać się do tego pojedynku? Bo jak pamiętam walkę i wywiady przez K S W, obaj żeście zapowiadali, że walka będzie w stójce, nie zamierzacie się tarzać, bo jesteście facetami, którzy wyrośli.
To on to mówił, nie ja. To on to mówił, nie ja. Ja go powaliłem bodajże w trzeciej sekundzie ciosem na głowę. To on panicznie trzymał się tego parteru, miał wstawać, obiecał, że będzie wstawał, mnie karcił, męczył. Przy pierwszej okazji ta, ten paniczny strach przed tym, by znowu w łeb nie zarobić, robił wszystko, żebym tam został. Natomiast ja wam powiem, to jest naprawdę wszystko zdumiewające. Ja nie wiem, czy sześciolatek jest w stanie uwierzyć w to, co on cały czas tutaj mówi, że K jeden, dlatego panowie, ta walka powinna się odbyć w boksie. Tutaj jest, jest z nami Jerzy Kurej, dwukrotny mistrz olimpijski, który już dzisiaj tutaj przed tą konferencją powiedział, dlaczego my nie, wy nie walczycie w boksie? Oczywiście, że ta walka powinna się odbyć w boksie. Natomiast w boksie on by tej walki nie przyjął. K jeden to jest formuła, w której ja jestem zupełnym debiutantem, a on ma już na koncie walki, dlatego się zgodził. Ponadto dałem mu możliwość, że będę walczył jedną ręką. Jeżeli naprawdę będzie chciał, ja słowa dotrzymam. Dlatego ta walka się odbywa. W M M A się nie odbywa ze względów formalnych, ponieważ przez jakiś czas jeszcze walki w formule M M A ma możliwość organizowania mi, organizowania mi tylko Federacja K S W. Natomiast ta walka jest osobnym wydarzeniem po tej gali M M A i odbywa się w formule K jeden. Ja również z przyjemnością stoczyłbym walkę w boksie i najchętniej bym, bym chciał, aby taka to właśnie była walka. Mamy co mamy, mamy pięknego Przemysława i już no, bawimy się dalej. No.
Ostatnie pytanie.
Marcin, mam takie pytanie do Ciebie, bo do studia Orange przyniosłeś pas Przemka I B O. Jakim cudem posiadasz jego pas?
Tutaj, proszę Państwa, jest tego typu sytuacja, że Przemysław Saleta przed tym, jak parę lat temu, dokładnie sześć lat temu wyjechał do Stanów, mieliśmy razem swój klub sportowy w Częstochowie, ten pas tam został, zostało również, również wiele takich szpargałów, które zostawił do spalenia. Tutaj dzisiaj dostanie jeszcze po konferencji od kogoś taką jedną pamiątkę, tak zupełnie mówię poważnie, dostanie tam jedną taką pamiątkę, której chciał, żebym to kiedyś spalił, nie spaliłem, dostanie to, bo uważam, że nie należy takich rzeczy palić, ale to się po konferencji będziesz wiedział, o co chodzi, bo to prywatna sprawa. Natomiast tak, jest ten pas, ja mu go oddam, jak wygra. Jak go wygra, to ja mu go oddam. To jest jego pas interkontynentalny, który zdobył tam, nie wiem, chyba w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I ja obiecuję wam tutaj, że jeżeli on wygra tą walkę, to ja mu ten pas zwrócę.
Można jeszcze jedno pytanie, ostatnie?
Ale naprawdę ostatnie.
Króciutkie. Michał Burdy, Fight News kropka p l. Mam pytanie, czy tym razem pan Marcin Najman zamierza część gaży swojej przeznaczyć na cele charytatywne?
Nie część, ja ostatnią garzę całą przeznaczyłem na, na cele charytatywne, yy, a teraz nie przekażę jej na cele charytatywne, tylko sobie ją zostawię, bo kiedyś ja muszę coś zarobić, tak?
A, całą, przepraszam. Jeszcze jedno króciutkie pytanie.
A, a wracając jeszcze yy, przed yy, miesiącem, wspólnie z Jerzym Kulejem, Andrzejem Gmitrukiem, Łukaszem Głowackim organizowaliśmy galę boksu zawodowego, na której oczywiście przy moich imprezach zawsze jest to, yy, zawsze jest to czynione. Zrobiliśmy charytatywną licytację. Udało się zebrać dla trzech osób, trzech chorych dzieciaków oraz przedszkola, dwóch chorych dzieciaków i przedszkola, dla dzieci niepełnosprawnych piętnaście tysięcy złotych. Podzieliliśmy to na trzy części, także przy moich imprezach tego, tego typu akcje zawsze się odbywają. Ja nie wykluczam, że wpadnę na pomysł jeszcze i być może dzięki tej walce komuś pomożemy, natomiast to bliżej walki. Natomiast garze nie, teraz garza jest dla mnie.
Jeszcze krótkie, czemu Przemysław piękny?
A no bo to, proszę Państwa, jest, uważam, jest jego największy atut. No. Ta, ta, to, to zadbanie. Pamiętam, jak przed laty depilował nogi. Widziałem ostatnio na, konferen- na, na gali Tomasza Adamka, jak miał pięknie ufarbowane włosy. No, jest, nie wiem, kto jest piękniejszy, on czy nasze hostessy. I, i, i mówiąc szczerze, to jest jego największy atut. Tak, no jest niewątpliwie piękny. Przemysław.
Dziękuję bardzo.
Ale Przemysław. Łącznie jako, jako, jako całość. Nie piękny, tylko piękny Przemysław.
Przemku, chcesz jeszcze jakoś odpowiedzieć?
W takim razie zapraszamy panów tutaj na środek, żeby zapozowali do zdjęć fotoreporterom.